Moim gościem teraz jest pan profesor Zbigniew Lew Starowicz, który za moment będzie otwierał panel y, dotyczący zdrowia Polaków w pewnym aspekcie, ale najpierw zapytam pana, panie profesorze, jak pana samopoczucie?
Dobre.
<laughs> Dobre. A co wpływa na to, że jest takie dobre?
Znaczy ja sądzę, że wpływa na to aktywność zawodowa, no bo to jest, to jest bardzo ważne dla naukowca, że może cały czas pracować jako lekarz i psychoterapeuta, cały czas mam do czynienia z pacjentami.
Mhm.
No, spokojne, bym powiedział, <laughs> życie rodzinne. Słyszę muzykę, którą lubię. No, właściwie nic mi specjalnie nie dolega.
<laughs> Czyli proste przyjemności.
<laughs>
Pytam pana profesora o to y, dlatego, że panel, który będzie pan za chwilkę otwierał, właśnie nosi taki tytuł: Samopoczucie Polaków. I jak to jest z tym naszym samopoczuciem?
No więc mam dobre i złe wiadomości, od których zacząć.
Od złych, bo zawsze lepiej zostawić na koniec coś dobrego.
Dobrze, złe są takie, że miauczą.
Polacy narzekają, tak?
Tak narzekają, czyli ja to nazywam miauczeniem.
Tak.
Czyli jak się tak słucha w towarzystwie, w autobusie, w tramwaju, czy gdzieś, wszędzie narzekanie, na wszystko, naprawdę narzekanie. Yy, yy, kobiety narzekają na partnerów, że nie dość pomagają w domu, jak przychodzą dzieci, że nie zajmują się domem, mężczyźni tam znowu. Czyli zdawałoby się powszechne narzekanie i na służbę zdrowia, i na naukę, i tak dalej. Natomiast jak robimy badania, jeśli chodzi o dobrostan, samopoczucie Polaków, ich związki, wyłania się zupełnie inny obraz. Większość, bo dwie trzecie, uważa, że jest zadowolona ze swoich partnerów.
O, to dobrze.
No bardzo wysoka statystyka.
Mhm.
I to nie jest tylko region Podkarpacia, zaznaczam, <laughs> tylko, tylko cała Polska też, że są zadowoleni ze swoich partnerów.
Cała Polska? Zachodniopomorskie też. <laughs>
Większość jest zadowolona z życia seksualnego.
Czyli w ogóle większość ma partnerów, to też dobrze.
Tak, większość ma partnerów, pod, postrzegają ich jako atrakcyjnych. Natomiast to tak samo mówią, że zupełnie czują się zadowoleni z tego, że Polska się dynamicznie rozwija, jesteśmy w Europie. No, mogę zadowolenie. Można podróżować po świecie, no, można wszystko w zasadzie kupić, co się chce. No, dużo tego zadowolenia jest, więc jest ta rozbieżność między postawami, które ujawniają w badaniach, gdzie mogą być już bardziej autentyczni, mogą się na tym skupić, a co innego to takie, jak ja nazywam, miauczenie.
Mhm. Mhm. A skąd to wynika? Czy to jest taki obyczaj polski, żeby narzekać?
Tak.
Czyli obyczaj polski, że wypada ponarzekać trochę.
Tak, to jest taki obyczaj polski, tak. Także to to już przecież nawet w literaturze staropolskiej mówi, mówiono, że ten zazdrości plebanowi, a ten zazdrości temu i to jest t, t, takie coś.
Mhm.
Jak się spotykamy z rolnikami, to oni też prawie dokładają do tej pracy. <laughs> Wszyscy dokładają.
To prawda.
A później okazuje się, że ma w gospodarstwie Mercedesa, drugi duży samochód, jeszcze tam kombajny i tak dalej.
Dobrze żyją.
Więc mamy, jest ta rozbieżność. Ta, wypada miauczeć i skarżyć się.
No to, to jest coś, z czym musimy chyba zacząć, może nie walczyć, ale ograniczać chociaż częściowo to, to narzekanie, bo to jednak wpływa na psychikę. Jak tak się posłucha dziesięciu narzekających osób, to człowiek ma, zwłaszcza te wrażliwsze jednostki, no mają gorsze samopoczucie.
Wpływa. No tak, ale nie, nie, <laughs> nie wypada być zadowolonym.
To prawda.
No tak, więc trzeba, albo nic się nie mówi, albo, albo tak, albo się dołącza do, do tego chóru.
Albo że pogoda fatalna. I... <laughs>
A mi się zdaje, że to, co pani redaktor powiedziała, byłoby dobrze, gdyby to się zmieniało, żeby już ten taki stereotyp skarżących się na wszystko zaczął mijać. Żebyśmy się stali społeczeństwem, tak jak inne optymistyczne. My jesteśmy trochę, my zawsze porównujemy siebie do Włochów, jesteśmy tacy podobno bardzo południowi, ale ja bym raczej widział większe podobieństwo do Portugalczyków, którzy mają też taką pewną smutę w tym.
Mhm. Tak, tak, tak.
Tak, coś takiego jest.
No. Kres Europy, dalej już tylko Euro, <laughs> ocean, to być może stąd to wynika.
Kes... <laughs> To, to więc właśnie.
Ale właśnie w tym studiu rozmawialiśmy o tym, że przecież trzydzieści lat temu jeszcze palących Polaków było dwa razy więcej.
Tak.
Z innymi chorobami też sobie radzimy, więc może i z tą naszą chorobą narzekactwa poradzimy sobie, tylko musi jakiś kierunek zacząć być chyba wytyczany. No i myślę, że dobrze by było mówić, że to jest w niedobrym tonie narzekać, że to po prostu jest nieeleganckie.
Ja, ja sądzę, że byłoby dobrze, gdyby ten optymizm również był kreowany z ekranu, na serio.
Mhm.
Czyli, bo tak jak ja przeglądam przecież te nasze programy publicystyczne, dzienniki, duże jest narzekania.
Tak, no tak. Zasadniczo myślę, że narzekanie jest głównym orężem w walce politycznej, prawda?
W zasadzie dużo. Tak jest, a powinno być to, co optymistyczne, w którą stronę zmierzamy, bo jest wiele też i plusów. Powinniśmy się bardziej na tym koncentrować. Ja w każdym razie staram się studentom przekazywać tą też optymistyczną wizję. Ja tam mam wykłady również z psychiatrii i seksuologii. W każdym razie też staram się dać taką optymistyczną wizję, bo w efekcie to wpływa nie, ty-, nie tylko na, na stan psychiczny, ale ogólnie na zdrowie, bo optymiści żyją dłużej i jakość życia jest lepsza optymistów i tych radosnych.
No tak. Mhm.
Natomiast pesymiści mogą się doi-, doigrać rozmaitych chorób, między innymi psychosomatycznych czy innych, więc
No mówiliśmy tutaj właśnie o ścisłych związkach pomiędzy stanem psychicznym, nastawieniem, a chorobami serca na przykład.
tak, to oczywiście, że to jest.
Prosta zależność wydaje się oczywista, ale jednak ludzie tego nie łączą.
To samo dotyczy chorób przewodu pokarmowego przecież. To samo dotyczy zespołów rozmaitych czynnościowych, bóle głowy i tak możemy dalej mówić. Czyli do, pewien dobrostan Jest bardzo istotny. My się nie, nieraz śmiejemy z tego pozytywnego myślenia. To są takie poradniki, patrzysz w lustro, myśl pozytywnie. Ciesz się życiem. Ale to nie jest takie głupie. Jeżeli sobie powiemy, na przykład to, co ja mówię studentom też, żyjmy w skali dnia, wykorzystaj maksymalnie ten dzień. Ciesz się tym dniem, który się zaczął i jak kończy się ten dzień, pomyśl, co cię dobrego spotkało, co było dobre i zasypiaj z tym, co dzisiaj było fajnie. Staramy się żyć tu i teraz. My to nazywamy psychoterapii tu i teraz. Koncentracja na tym, co jest dobre w dniu dzisiejszym. Na przykład sobie siedzę na tej konferencji. Panią redaktor dawno nie widziałem, to się już ucieszyłem.
Tak, <laughs> z wzajemnością, wzajemnością.
<laughs> No i to jest to pozytywne nastawienie. Później jadę do pacjentów, a wieczorem sobie posłucham ulubionej muzyki. Czyli mam perspektywę tego, co jest dobre w tym dniu. A to, co może być uciążliwe, przykre, to nie koncentruję się na tym.
I chyba słusznie pan zwraca uwagę, panie profesorze, na tym, żeby robić taki rachunek sumienia wieczorem, czyli co dobrego, ale właśnie z, z tym wypunktowaniem dobrych rzeczy, prawda?
Tak.
Bo, bo to potem i wpływa też na sen, a wiadomo, człowiek wyspany jest w lepszym nastroju i koło się zamyka.
Dobrych rzeczy.
To jeszcze porozmawiajmy o związkach, bo wydaje mi się, że Polacy, znaczy każdy chyba, jak jest w dobrym związku, to go nie obchodzą ci narzekający dookoła, prawda?
Zamyka. Tak.
Ma sam swój wszechświat mały, a w nim swoje szczęście. Jak jest ze związkami Polaków teraz?
Znaczy generalnie większość jest zadowolona. No naukowcy się zastanawiają, skąd taki wskaźnik zadowolenia, że dwie trzecie jest zadowolona. No i jest taka interpretacja, że może mają małe wymagania. <laughs> Ale pytanie, czy to jest złe? Bo wiadomo, że im... Popatrzmy sobie, jeżeli mamy stworzyć związek, jeżeli sobie stworzymy bardzo wysoki pułap oczekiwań, duża lista wymagań, to jest trudniejsze do zrealizowania.
Tak.
A jeżeli mamy troszeczkę umiarkowany, to prędzej możemy znaleźć partnera czy partnerkę, które to, którzy to spełnią.
Tak.
Stąd ten wskaźnik zadowolenia Polaków to akurat mnie osobiście cieszy. Natomiast to, co się, jak się nieraz przegląda media, słyszy, to tak jakbyśmy mieli do czynienia z samą patologią.
To prawda.
Wskaźnik rozwodu. Wszyscy się rozwodzą, wszyscy się zdradzają, są nieszczęśliwi w związkach. Nie za bardzo to tak wygląda.
Czyli to są dwie rzeczywistości jednak.
To są dwie rzeczywistości. Jedna jest sensacyjna, trochę medialna, bo to dobrze się sprzedaje, to się dobrze czyta i chętnie się o tym słyszy.
Mhm.
A druga to jest ta inna, bo nawet jeżeli nawet słyszymy, że jest kryzys w związku, nawet połączony ze zdradą, to nie znaczy koniec związku, bo jest to kryzys. I ten kryzys można rozwiązać.
I większość to w końcu rozwiązuje, bo większość związków jest ze sobą.
Chyba jednak lepiej rozwiązywać te kryzysy niż się rozstawać, bo przecież obserwujemy też takie przypadki, nawet medialne, że rodziny, kilkoro dzieci, czworo, pięcioro, po jednej zdradzie decydują się małżonkowie na rozstanie. No a to
To, to, to jest duży błąd, dlatego, bo na zdradę trzeba patrzeć na, jako zjawisko wiążące się z kryzysem w tym związku. Coś się takiego stało. O.
potem jak się patrzy per saldo i waży się, prawda, za i przeciw, to jednak okazuje się, że, że ten rozwód nie był potrzebny, był pochopny, dużo krzywdy przyniósł, a wybaczenie zdrady myślę, że mogłoby obojgu przynieść.
Tak, tak często z perspektywy myślą, że to było przedwczesne, dlatego tak ważna jest mediacja.
Tak, o i tutaj, proszę Państwa, wracamy do, czy właściwie dochodzimy do takiego punktu jak mediacja. Zanim trafimy na salę sądową, dobrze po prostu z kimś mądrym porozmawiać, ktoś na tym, ktoś na tym zna.
Że była mediacja.
Panie profesorze, bardzo optymistyczna rozmowa, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Kilka ciepłych, miłych słów. Pamiętajcie, proszę Państwa, ten, ten sposób na dobry dzień na pewno od pana profesora ja zastosuję, czyli podsumowanie dnia, skoncentrowanie się na tym, co było dobre i zasypianie z poczuciem dobrze spełnionego obowiązku. Dziękuję.
Dziękuję.